Szkoła to instytucja, która zajmuje się kształceniem i wychowaniem. Ale czy współczesna szkoła przygotowuje odpowiednio młodego człowieka do życia? Czy jest to miejsce, gdzie każdy uczeń może realizować swoje pomysły, podejmować liczne dyskusje, rozwijać kreatywność i ukryte talenty? A może to przykry obowiązek, przywilej lub wielka przygoda? Zanim zapytamy naszych uczniów, posłuchajmy, co mają do powiedzenia na ten temat osoby, które zakończyły już edukację. A zatem, o co chodzi w szkole?
W szkole chodzi o to, aby była przede wszystkim wyposażona w odpowiednie narzędzia edukacji, aby uczniowie mogli osiągać jak najwyższe wyniki w egzaminach i konkursach przedmiotowych, aby była stworzona miła i serdeczna atmosfera, która będzie z pewnością gwarantem wysokich wyników edukacji.
W szkole chodzi o to, żeby dziecko wkraczało w piękny, wspaniały świat wiedzy i nauki. W szkole chodzi o to, żeby stworzyć przyjazną przestrzeń dla uczniów, dla rodziców, dla nauczycieli. W szkole chodzi o to, żeby rozbudzić w dziecku ciekawość świata. W szkole chodzi o to, żeby dziecko mogło eksperymentować, wszystkiego dotknąć i wszystkiego doświadczyć.
O komunikację interpersonalną, o właściwe relacje pomiędzy nauczycielami, rodzicami, uczniami, o zrozumienie i wsparcie dla tych, którzy tego potrzebują.
W szkole chodzi o to, aby przygotować dzieci do podróży przez życie, tak aby zdobyły jak najwięcej pozytywnych doświadczeń i umiały omijać nieszczęścia.
O co chodzi w szkole? Ale przecież w szkole wcale nie chodzi o szkołę. To znaczy, na pewno nie chodzi o samą naukę. Myślę, że chodzi o to, żeby taki młody człowiek poznał siebie, swoje potrzeby, swoje możliwości oraz w szkole chodzi o to, żeby poznać innych ludzi, o przyjaźnie, które trwają do końca życia.
No, w szkole chyba chodzi o to, żeby dzieci czegoś nauczyć i wychować je.
Nie wiem, o co chodzi w szkole. Wszyscy wymagają, a my całymi dniami siedzimy przy książkach.
O to chodzi, żeby przyswoić sobie wiedzę, którą przekazują nauczyciele, potem napisać sprawdziany na super oceny, a następnie część wiedzy zapomnieć, ponieważ i tak w życiu dorosłym się nie przydaje.
W szkole chodzi o edukację i wychowanie dziecka oraz o indywidualne podejście do każdego ucznia.
Chodzi o bezpieczeństwo dzieci, o wzajemne relacje między rówieśnikami i chodzi o to, że po prostu program jest przeładowany, jest za dużo materiału, za dużo pracy domowej, no i dzieci poświęcają bardzo dużo czasu na to. Jest tego po prostu za dużo.
No, w szkole chodzi o to, żeby dzieci chętnie chodziły do szkoły, żeby się rozwijały w tej szkole, no i żeby dzieci kochały swoich nauczycieli i traktowały jak swoich własnych rodziców.